Rozdział trzynasty. O kurhanach, grobach i grobowym świecie, złoto, kobiety bywają zagadkowe, kuwasowe talary, spotkanie w kolegiacie, w podziemnym korytarzu, rozczarowanie. Nad uroczyskiem wisi upał. Niebo jest aż ciemne od gorąca, mgliste jak lustro, na które chuchnął ktoś gorącym oddechem. Nigdzie nie widać najmniejszej chmurki, ale jednocześnie czuje się, jak powietrze gęstnieje w burzową chmurę. Mokradła i bagna zieją zgnilizną, rozsiewając dookoła roje drobniutkich muszek i komarów, natrętnie przylepiających się do twarzy. Jesteśmy już opaleni na czekoladowo, choć nikt specjalnie nie wylegiwał się na słońcu. Od brązowej skóry ramion babiego lata wyraźnie odbija jasna barwa jej włosów. Wydaje mi się, że straciły one jakby swój złoty odcień, który przypominał mi stare złoto. Słońce wypaliło je, uczyniło jaśniejszymi. W baraku pocą się żywicą deski ścian. Pachnie lasem i sianem. Czytam nagromadzoną przez Nemstę lekturę o prasłowiańskich kurhanach i dreszcz przenika mnie już w zetknięciu z tytułami książek i rozpraw naukowych. Lecz nie jest to dreszcz, który chłodzi. Odzywa się we mnie niechęć zrodzona jeszcze w nudnych latach szkolnej nauki. Niechęć do ścisłych naukowych sformułowań, do suchych wywodów naukowych, do precyzyjnego myślenia. A jednak wytrwale notuję w swym brulionie. Kamienne kurhany i mogiły to szczególna odmiana prasłowiańskich grobów. Najwięcej ich znaleziono w Meklemburgii, sporą ich ilość odkryto w Czechach. Licznie występują one w zachodniej części ziem słowiańskich, o wiele rzadziej w ich części środkowej i wschodniej. Cechę charakterystyczną takich mogił stanowi to, że mają one postać starannie ułożonych stosów, które pokrywa z wierzchu niewielka warstwa ziemi. Zdarzają się także mogiły z warstw gliny i kamienia. Kurhany natomiast zwyczajne, a do takich należy chyba również i kurhan na uroczysku, o ile to rzeczywiście kurhan, mają treść przeważnie gliniano-ziemną, a jeśli w skład ich wchodzi także materiał kamienny, to albo tylko jako podkład dolny, albo jako umocnienie zewnętrznego brzegu kurhanu. Kurhany istniejące na przykład w Polsce centralnej mają przeciętnie dwa trzy metry wysokości, a wyjątkowo jeden z nich liczy cztery metry, jeden zaś pod Popłacinem w powiecie gostynińskim aż piętnaście metrów. W południowej części Polski wymiary kurhanów mieszczą się w granicach od dwóch do dwunastu metrów, na Podolu od pięciu do ośmiu metrów. Najwyższe ze wszystkich znajdują się na Ukrainie, gdzie obok licznych średniej wysokości jeden do czterech metrów zdarzają się wysokie na kilkadziesiąt i nawet kilkaset metrów, a do rzędu tych należy mogiła Soroka, która przed rozkopaniem liczyła dwieście osiemdziesiąt pięć metrów. Przed setkami lat ludzie wyobrażali sobie, że życie pozagrobowe jest jakby dalszym ciągiem życia ziemskiego, z wszystkimi jego materialnymi potrzebami. Stąd też groby, kurhany pradawne, oprócz szczątków ciała zmarłego, zawierają również broń zmarłego, ozdoby, jadło i napój w naczyniach.
Sądzono, że wszystkie przedmioty, które konieczne były człowiekowi za życia, będą mu również potrzebne i po śmierci. Równocześnie jednak panowała chyba ogromna wiara w upiory, lękano się, aby zmarły nie wrócił jako upiór między żywych w razie niespełnienia jego jakichś życzeń. Dlatego też był zwyczaj krępowania ciała zmarłego w pozycji bardzo niewygodnej, skurczonej. Później zaś z tego chyba względu powstał zwyczaj palenia ciała nieboszczyka, co miało ostatecznie zabezpieczyć żyjących przed jego powrotem. W grobowym świecie ludów zamieszkujących dawne ziemie słowiańskie panuje ogromna rozmaitość zarówno w typach grzebalnych, jak i w sposobach zabezpieczenia szczątków ludzkich przed zniszczeniem. Naukowcy dokonali podziału na groby szkieletowe z resztkami ciał pogrzebanymi w całości i na groby całopalne z popiołami ciał spalonych. Właściwością grobów prehistorycznych jest i to, że we wnętrzach ich, niezależnie od tego, czy jest to grób szkieletowy, czy też popielnicowy, lecz zwłaszcza przy urnach z prochami, znajdują się tak zwane przystawki, których ilość, jakość i sposoby rozmieszczenia bywają bardzo różnorodne. Na taki inwentarz grobowy składają się najczęściej wyroby gliniane, przedmioty kamienne, metalowe, szklane, rogowe i tak dalej, jak również uzbrojenie zmarłego, narzędzia, naczynia, którymi się posługiwał. W zależności od rodzajów materiału, z jakiego przystawki są zrobione i charakterystycznych znamion tych wyrobów, rozróżniają archeologowie dalsze odmiany typowe, wiek znaleziska i tak dalej, stwierdzające, czy dany grób pochodzi na przykład z epoki kamienia, brązu i tak dalej. Do najcenniejszych znalezisk kosztownych kruszców na ziemiach słowiańskich należą dwa skarby odkryte w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siódmy i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siódmy na pastwisku gminnym pod Michałkowem nad rzeką Niecławką. Kilkadziesiąt sztuk ozdób i naczyń przeważnie ze złota. Do najbogatszych zabytków grobowych z przystawkami złotymi zaliczono skarb znaleziony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku we wnętrzu wielkiego kurhanu pod Ryżanówką na Ukrainie. Złoto? Złoto w kurhanie? Może jest więc trochę prawdy w legendzie o ukrytym w kurhanie na uroczysku ogromnym skarbie diabła Kuwasy. I może to właśnie my, rozkopując kurhan, odnajdziemy złote ozdoby i naczynia złożone tu wraz z prochami jakiegoś prasłowiańskiego księcia. Tak się przejąłem tą możliwością, że porzuciłem książki i notatki. Nemsta przygasił mój zapał. Złoto? Wzruszył ramionami. Raczej rzadko odnajduje się podobne skarby. Ja osobiście byłbym bardziej zadowolony, gdybym zamiast złotych przystawek odnalazł w naszym kurhanie komplet uzbrojenia wojownika z epoki brązu. Akurat taki potrzebny jest naszemu muzeum.
Ot i macie sposób myślenia naukowca. Złoty skarb to dla niego mało ważne. Jemu potrzebny komplet uzbrojenia z epoki brązu. Dnie na uroczysku wloką się ostatnio bardzo ospale i nieciekawie. Od kiedy zawieźliśmy chore dziecko do szpitala, nawiązaliśmy z wsią wielką przyjaźń. W bród mamy jajek, mleka, masła i chleba, po który od tej pory nie potrzebujemy jeździć do miasta. Być może na te nowe stosunki miały wpływ i odczyty we wsiach. Chłopi dowiedzieli się, iż nie po kuwasowe skarby przyjechaliśmy na uroczysko. Do pomocy w pracach badawczych zgłosiło się ze wsi dwóch kilkunastoletnich wyrostków. Jędrek i Wojtek, ci sami, co to w ów dzień, gdy wędrowaliśmy z Narkuskim w poszukiwaniu tajemniczego dziwaka, wołali za nami: panowie, dajcie trochę kuwasowego złota. Młode, wesołe chłopaki. A jacy wszystkiego ciekawi. Narkuski i Nietajenko mają w nich cierpliwych słuchaczy swoich naukowych kłótni. Jędrek i Wojtek nic nie rozumieją ze sporów obydwu doktorów, ale przysłuchują im się z najwyższą uwagą. Przyjazne stosunki ze wsią decydują chyba również i o tym, że ostatnio nie powtórzyły się więcej złośliwe figle diabła Kuwasy. Kuwasa zapadł się w bagna, zniknął jak nieufność chłopów. Lecz czy na długo? Nemsta i reszta ekipy jest zdania, że Kuwasa przepadł już na zawsze. A ja? Ja jestem przekonany, że Kuwasa ukrył się tylko na krótki czas, bo przepadł i znachor po niefortunnym leczeniu chorego dziecka. Lecz zjawi się. Zjawi się na pewno, kiedy przystąpimy znowu do robót przy kurhanie. Wtedy zacznie działać, jeśli zależy mu, abyśmy nie rozkopali kurhanu. Wszyscy jednak lekceważą moje obawy. Skompromitowała mnie sprawa księgi truciciela. Babie Lato dołożyła wszelkich starań, aby z sobie właściwą złośliwością złożyć wszystkim relacje o moim spotkaniu z panem Groszkiem. Dlatego też jak najbardziej unikam przebywania wśród naszej ekipy, ograniczając się do koniecznych spotkań w godzinach posiłków. Przez całe dnie albo czytam, albo też odbywam spacery, które zazwyczaj kończą się w ogrodzie u Justa dłuższą pogawędką zakrapianą winem. Z daleka tylko obserwuję babie Lato. Widzę, jak dziewczyna uśmiecha się do innych, jak wymienia z innymi miłe słówka. Gdy natknie się na mnie, milknie. Uśmiech znika z jej ust i dostrzegam w spojrzeniu niby wyrzut, jakby prośbę, abym zbliżył się do niej, zagadał przyjaźnie. Lecz przestałem już ufać swoim spostrzeżeniom. Czuję się zresztą obrażony. Jeśli chce ze mną zgody, niech pierwsza rękę wyciągnie. Któregoś dnia Nemsta powiedział mi z wieloznacznym uśmiechem, gładząc swoją brodę. Nigdy bym nie przypuszczał, że masz w Irenie aż takiego obrońcę. No, no, no. O co chodzi? Nastroszyłem się jak kwoka, podejrzewając nową złośliwość babiego Lata. Ktoś z nas twierdził niedawno, że jesteś straszna fajtłapa i ślamazara. Zacisnąłem usta. I Irena, ciągnął spokojnie Nemsta, powiedziała, że bardzo się mylą. Ona przekonała się wtedy, gdy zawieźliście dziecko do szpitala, że jeśli chcesz, potrafisz być bardzo energiczny. A to, co oni biorą za ślamazarność, to po prostu grzeczność i subtelność, którą się odznaczasz.
Niedawno rzekła o mnie gbur i cham, zauważyłem. No widzisz, kobiety są zagadką, machnął ręką Nemsta. Smaży się w gorącu wysepka uroczyska. Zapach gnijących łodyg, trzcin i tataraku, parujące bajorka zastygłego błota dusznym zapachem przyprawiają o ból głowy. Jakby rozwścieczone upałem tysiączne roje drobniutkich muszek wirują nad głową i pchają się do oczu i uszu. A u Justa pod lipą jest zapewne przyjemnie i chłodno. I tyle świeżego powietrza. Niestety, nie zastałem Justa w domu. Pojechał z księdzem do chorego. Jego żona z tajemniczą miną ostrożnie szepnęła mi do ucha. Dobrze, że mąż pojechał, pokażę coś panu. On to ukrywa, bo boi się, że mu zabiorą. Znalazł to jeszcze przed dwudziestu laty koło kopca na uroczysku i od tych pór tyle gada o zakopanych skarbach. Talary znalazł. Dwa srebrne talary. Powiada, że zgubił je tam diabeł Kuwasa. A ja taka ciekawa jestem, czy to naprawdę ze srebra. Zaprowadziła mnie do mieszkania, do czyściutkiego pokoiku, gdzie pełno było świętych obrazów i stało łóżko wysoko zasłane dużymi poduszkami, a obok szafa i komoda zastawiona licznymi odpustowymi figurkami świętych. Justowa zdjęła z szafy gliniany dzbanek, bardzo ładnie malowany, przychyliła go i na rozwartą dłoń wysunęły się dwa srebrne krążki. Talary? Nie znam się na starych monetach. W latach szkolnych miałem kolegę, Barczewski się nazywał, a jego ojciec posiadał duży zbiór rzymskich monet. Obejrzałem dokładnie, podane mi przez Justową, talary. Tak, chyba taki widziałem u Barczewskiego. Srebrne rzymskie denary. Na monetach wizerunek otyłej twarzy mężczyzny. Czy to nie Neron? Barczewski akurat taki samiutki denar mi pokazywał i mówił: przyjrzyj się, jak wyglądał Neron, jaką ordynarną miał gębę. Są rzeczywiście ze srebra, ale to nie talary, tylko denary, wybite pod koniec pierwszego wieku po narodzeniu Chrystusa. Prawie dwa tysiące lat temu, jak umiałem, wyjaśniłem Justowej. Pochodzą z państwa, które istniało wtedy bardzo daleko stąd, aż nad Morzem Śródziemnym. I na uroczysku je mąż odnalazł? Na uroczysku, tuż przy samym kopcu, czyli tym kurhanie. Ciekawe, bardzo ciekawe, mruknąłem jak narkuski. Kupcy rzymscy przejeżdżali tędy kupować bursztyn. Zapewne któryś z nich nocował na uroczysku i zgubił dwie monety. Zwróciłem jej denary, wziąłem klucz od kolegiaty. Może właśnie dziś uda mi się odczytać brakujące słowo dla wyjaśnienia zagadki skrytki. Tuż nad horyzontem ciemną plamą poczynała rysować się czarna burzowa chmura. Powietrze było parne, duszne. Słońce świeciło blado, zmęczone upałem. W ciszy, jaka trwała dokoła, czuło się odrobinę niepokoju. Wrażenie to czyniły raz po raz migające wysmukłe ciała jaskółek. Ich lot był bardzo zwinny, a jednak jakby trochę nerwowy przez swój pośpiech. Płuca pracowały ciężko, z wysiłkiem. Zdawało się, że w powietrzu zabrakło tlenu, że wypaliła go do cna trwająca od rana spiekota.
Kiedy otwierałem drzwi kolegiaty, czarna chmura wychyliła spoza horyzontu swe ogromne cielsko. Była jak ruina fantastycznej budowli. Nie martwiłem się jej nadejściem. Dach kolegiaty zabezpieczał przed deszczem. Cichutko jak duch przesunąłem się między wspierającymi ganki kolumnami. Kanonik w birecie powitał mnie skrzywioną, niechętną twarzą, ale na napisie u jego stóp wesoło, przyjaźnie drżały złote cienie słońca sączącego się z okna. Przyniosłem sobie trzy cegły. Zrobiłem z nich niski stołeczek i usiadłem na wprost nieodczytanego wyrazu. Omnia sub parva iacere vide. Zobacz, że wszystko pod małą zostaje złożone. Pod czym? Pod czym u licha? Ledwie wyczuwalne palcami wypukłości na płycie. Aż oczy bolą od wypatrywania. Jaka jest pierwsza litera w nieznanym mi słowie? M czy też N i I? A potem O. Tak, na pewno O. A dalej? Wesołe, ruchliwe cienie nagle znikły. Pozostała szara ściana kamienia. Spojrzałem w okno. Stało w nim skrzydło burzy, zasłaniając słońce. Błysnęło. Zajaśniało w kolegiacie, jakby ktoś na sekundę zapalił ogromny żyrandol. Potem znowu mrok, lecz teraz większy niż przed chwilą. I piorun. Łoskot jak w górach przewalił się po triforiach, po nawach, echem zadudnił w kwadratowych wieżach. Odtąd co chwilę błyskały w kolegiacie ogromne żyrandole i gasły, napełniając ją niebieskawym mrokiem. Po kamiennych nawach i triforiach jeździły naładowane ciężko wozy, dudniąc, łoskocząc, skacząc po wybojach. Do szyb w oknach kolegiaty zaczęły się przytulać gałązki drzew smaganych wichrem, wreszcie zalały je potoki wody. Rozszalała się burza. W zacisznym wnętrzu ogromnej budowli, siedząc na ceglanym stołku wygodnie oparty o romańską kolumnę, z przyjemnością wsłuchiwałem się w ryki burzy. W pewnej chwili, między dwoma grzmotami, wydało mi się, że usłyszałem skrzyp żelaznych drzwi. Potem z mroku zalegającego południową nawę wolniutko wysunęła się szczupła sylwetka babiego lata. Mokre włosy oblepiły jej głowę, biała bluzeczka przylgnęła szczelnie do ramion. Zauważyłem ją kącikami oczu, lecz nie zrobiłem w jej stronę najmniejszego ruchu. A pan ciągle studiuje napis? Zagadnęła. Tak, mruknąłem, nie odwracając głowy. I odczytał pan wreszcie to brakujące słowo? Nie. Błyskawica wielkim zygzakiem zajaśniała aż w trzech oknach. Natychmiast potem runął straszliwy łoskot kamiennej lawiny. Znowu błysk i w tym okamgnieniu ujrzałem przestraszoną twarz babiego lata. Stała tuż przy mnie. Była blada lub może mnie tylko zdawała się blada. Wrażenie to mylił bowiem jej głos spokojny i jak zwykle lekko drwiący.
Byłam we wsi po zakup prowiantu. Myślałam, że zdążę na uroczysko przed burzą. Przeliczyłam się i na pewno zmokłabym do nitki, gdybym nie zobaczyła otwartych drzwi kolegiaty. Wchodzę tu i oczywiście kogo zastaję? Samotny, zadumany nad łacińskim napisem. Przymknąłem oczy, tak bardzo chciałem się odgrodzić od tego, co mówi. Zrozumiała to, bo zaraz ton jej głosu nabrał cieplejszej barwy. Joasia zwierzała mi się, że chciałaby pana przeprosić, lecz gdy tylko zbliży się do pana i natrafi na pańskie spojrzenie, podobne do wzroku złego wilka, traci wszelką śmiałość. Tak dosłownie wziął pan ten żart, że jest pan kuwasą? Niemądrze postąpił Dryblas, czy jak go tam pan nazywa. Lecz pan teraz na nas wszystkich się obraził. I na mnie. Unika nas pan, omija. To chyba przykra taka samotność. Nie. Nie? Więc może niepotrzebnie pana żałuję. Wstałem z ceglanego stołka. Nie wstałem, a raczej zerwałem się z niego. Zbyteczna jest pani litość. Poniża mnie współczucie. Głos mi drżał, gorycz ściskała za gardło. Nie chciałem, by to wyczuła. Postawiłem kołnierz marynarki i szybko wybiegłem z kolegiaty. W ulewę, w potoki deszczu. Świadomy, że po minucie przemoknę aż do ciała, pędem rzuciłem się w stronę uroczyska, niewidocznego za ścianą zlatującej z chmur wody. Tak, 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 szeptałem do siebie biegnąc. Wyjadę stąd, wyjadę, jak tylko rozkopią kurhan. Dość już przykrości, dość, dość. W naszym pokoju natychmiast wdziałem na siebie suchą odzież. Wracasz ze wsi? A Ireny nie widziałeś? Dopytywał się Nemsta. Kiwnąłem głową. Widziałem ją. Zdaje się, że kupowała prowiant. Zwariowała, rozzłościł się Nemsta. Toż przecież prowiantu mamy przynajmniej na dwa dni. Po co tam poszła? Poszła, a tu robota czeka. Czy wiesz, jakie zrobiliśmy odkrycie? Wyobraź sobie, że w piwnicy kaplicy odnaleźliśmy wejście do jakiegoś podziemnego korytarza. Jak tylko deszcz ustanie, wejdę go zbadać. A ja z tobą, oświadczyłem bez namysłu. Ogarnęła mnie radość. Babie Lato kłamała, mówiąc, że była we wsi po prowiant. Była w innym celu. Czyżby po to, aby mnie odszukać? Ze mną się spotkać? Podziemny korytarz? Dokąd on prowadzi? Czy jesteś pewny, że to nie druga piwnica, lecz korytarz? Zasypałem Nemstę pytaniami. Zniecierpliwił się. Wiem tylko, że wejście do korytarza, czy też drugiej piwnicy jest od strony kolegiaty. Czyżby to było podziemne połączenie z kolegiatą? Wykrzyknąłem. Może, powiedział spokojnie. W starych budowlach spotyka się podobne przejścia. Budowano je na wypadek ucieczki przed nieprzyjacielem. Po pół godzinie deszcz ustał zupełnie i zaświeciło słońce. W jego czystym blasku uroczysko jakby obsypał ktoś perłami mieniącymi się delikatnymi odcieniami przeróżnych barw. Ogromna tarcza wystrzeliła spoza czartorii i zatoczywszy łuk przez pół nieba, opadła gdzieś koło kolegiaty. Bagna upodobniły się do ogromnego jeziora, marszczonego podmuchami wiatru.
Płuca oddychały orzeźwiającym powietrzem. Babie Lato, podskakując na ścieżce jak kilkuletnia dziewczynka zabawiająca się skakanką, przybiegła na uroczysko z naręczem omytych przez deszcz polnych kwiatów. Nemsta nowiuteńkimi bateryjkami załadował dwie elektryczne latarki. Dryblas i Nietajenko wpraszali się do udziału w wyprawie, lecz odmówił im z żartobliwą uwagą. Ja i redaktor jesteśmy sierotami, nawet listów nie otrzymujemy. Niech więc mamy ten przywilej, że pierwsi wejdziemy w tajemnicze podziemia. Przynajmniej nikt po nas nie będzie płakał, jeśli zawali się nam coś na głowę. Cała ekipa towarzyszyła nam aż do piwnicy, którą Narkuski oświetlił dwoma naftowymi lampami. Dopiero teraz po raz pierwszy zobaczyłem piwnicę w całej okazałości. Miała chyba piętnaście metrów kwadratowych. Zbudowana była z granitowych kostek ze sklepionym łukowato sufitem. Na wprost zejścia ze schodów czerniał w ścianie prostokątny otwór, zapewne kiedyś zamykany na żelazne drzwi, bo reszta ich trzymała się jeszcze na wykruszonym z muru przerdzewiałym zawiasie. Z podziemnego korytarza dochodził szmer spływających po ścianach kropel, cuchnęło piwnicznym odorem wilgoci, pleśni i gnijącej wody. Kiedy Narkuski zbliżył się z lampą do otworu, na progu pojawił się wielki szczur. Oślepiony światłem, a potem przerażony widokiem ludzi, jakby skamieniał na sekundę, a jego oczki zalśniły czerwono jak dwa korale. Potem pisnął i zniknął bezszelestnie. Babie Lato bez słowa wcisnęła mi w rękę motek sznurka. Patrzcie państwo, zakpił Dryblas. Ariadna i Tezeusz. Nie ma obawy, nie napotkacie Minotaura. Zawstydzona dziewczyna schowała się w najciemniejszy kąt piwnicy. No, sznurek będzie nam potrzebny. Trzeba nim zmierzyć długość korytarza, zauważył Nemsta. Wręczył mi jedną latarkę elektryczną, drugą sobie zostawiając. Zapalił ją i rzekł. Chodźmy wreszcie. Weszliśmy. W podziemnym korytarzu swobodnie mogło kroczyć obok siebie nawet i trzech tęgich mężczyzn. Ale nisko sklepiony sufit zmuszał Nemstę, który jest wyższy ode mnie, do pochylania głowy. Trzeba było ciągle uważać i świecić, gdyż gdzieniegdzie zaprawa spajająca granitowe kostki jakby straciła swą moc pod wpływem wilgoci. Kamienie wysunęły się z sufitu i zwisały, w każdej chwili grożąc upadkiem. W tych miejscach najczęściej wąską stróżką sączyła się po ścianie woda, zbierając się na ziemi w duże kałuże, skąd zapewne wyżłobionymi w ciągu lat kanalikami uciekała gdzieś w głąb ziemi. Ściany i sufit pokrywała zielonkawa pleśń, śliska i lepka jak skóra węża. Ile już uszliśmy kroków? Zapytał Nemsta. Dwadzieścia jeden. A więc ciągle jeszcze wędrujemy przez teren wysepki uroczyska. Łagodny skręt. Coraz więcej wody. Chlupiemy już w niej po kostki, bo korytarz trochę się obniżył. Lecz poza tym wciąż tak samo jak i poprzednio, pokryte zieloną pleśnią ściany i sklepiony sufit z kostek eretycznego granitu.
O, patrz! Nemsta przystanął. Starł ze ściany kożuch pleśni, ukazując wykuty w kamieniu spory krzyż z liczbą u dołu. Tysiąc sto sześćdziesiąt. Tysiąc sto sześćdziesiąt metrów? Czyżby tak długi był korytarz? Zdziwiłem się. Gdzie napisano metrów? W dawnych czasach nie mierzono na metry, a poza tym nic ci nie przypomina ta liczba? W którym roku ukończono budowę kolegiaty? A, więc o to chodzi. Rzeczywiście, w tysiąc sto sześćdziesiątym. Można więc sądzić, że ten podziemny korytarz jest równie stary jak cała kolegiata, że wybudowano go równocześnie z kolegiatą. I najprawdopodobniej prowadzi do kolegiaty. Tu Nemsta, trawiony ciekawością, ruszył szybko naprzód, a ja podążyłem za nim. Lecz nie uszliśmy daleko. Jeszcze jeden łagodny zakręt i oto przed nami wyrosła przeszkoda nie do przebycia. Oświetlona dwiema latarkami tkwiła przed nami pochyła ściana zawalonego sufitu. Sklepienie i pokrywająca je warstwa ziemi zapadły się w podziemie, zagradzając przejście. Kto wie, na jakiej przestrzeni korytarza było zapadlisko. Ile zrobiliśmy kroków? Prawie czterdzieści, odrzekłem. Tak, mruknął Nemsta. Chwilę stał nieruchomo, spoglądając ze złością na rumowisko zmieszanych z ziemią kostek. Grubymi sznurami ściekała z nich woda, w słabym świetle naszych latarek, czarna jak smoła. Tak, westchnął Nemsta. To było do przewidzenia. Dopóki podziemny korytarz biegł przez wysepkę uroczyska, dopóty był cały. A dalej musiał iść przez bagna. I tu woda zrobiła swoje, zawaliła go. Ciekawe, jak długo bronił się przed jej niszczycielskim działaniem. Ciekawe, kiedy powstała ta przegroda. W kilka dni później otrzymaliśmy odpowiedź.